Uwaga, uwaga, wchodzimy w naprawdę dzikie tereny. Halo, siemano. Ciekawe, kto zgadnie z naszych tutaj subskrybentów, gdzie my są. Kaj my są, ziomek. Ano, jak widzicie, Jezioro Bukowskie. Widzicie?
Widzą.
Widzą.
Jak se powiększą.
<laughs> Witam uprzejmie. Jest ze mną też ten oto jegomość, pokażmy.
Siema.
Szymon, witamy. No i jesteśmy na miejscu. Popatrzcie na ten entrance, na to wejście do lasu, magiczne wejście do lasu. Idziemy. To wejście to jest wejście na LAS Festival. W zasadzie główne jest tam nieopodal, ale też je później pokażemy. To jest boczne na Forest Stage. Zaraz wam wszystko opowiem o LAS Festivalu, o tym miejscu, o cudownym miejscu, w którym mamy nadzieję dzisiaj spędzić biwak. Zaraz będziemy szukać arcypięknej miejscówki. Inaczej być nie może na tym kanale. Wioska elfów, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj miała miejsce. Tutaj ławeczka z pięknym widokiem. Przepięknym. O, jeszcze widać ozdoby nawet. I huśtawka jest. Na sznureczku trochę przymarzła. Tam na wprost widzicie Forest Stage i bałwana. Prawdopodobnie ekipa LAS Festivalu była tutaj tydzień temu, bo widziałem zdjęcia na profilu facebookowym. Idziemy najpierw na Forest Stage i odwiedzić bałwana. Ale będziemy dzisiaj mieli nocleg w takim miejscu magicznym. Parę słów mieli Państwo o samym LAS Festivalu. Festiwal muzyki elektronicznej, za którą nie do końca kiedyś przepadałem, ale 2,5 roku temu po raz pierwszy z Rafałem, którego pozdrawiam serdecznie, odrobina prywaty Rafałowi. Przed świętami urodziło się dziecko, także Rafał, Michalina, gratulacje, pozdrowienia dla Was. No i właśnie, z Rafałem 2,5 roku temu po raz pierwszy przyjechaliśmy tu, do Paczyna, koło Kamiennej Góry, na festiwal muzyki, nawet nie elektro w zasadzie, to są mega miksy. Mamy tutaj, zaraz będziemy oglądać, i bass tent, i scenę bas dubową, i scenę Forest Stage za nami, czyli scenę psychodelicznie transową i scenę orientalną. No multum, ostatnio była czwarta edycja, 4 sceny, a w tym roku, 2020, piąta edycja i 5 scen. Jedna ze scen jest domkiem na drzewie. Zaraz to pokażemy. Chodźcie zobaczyć Forest Stage. Tutaj letnią porą, ostatni weekend czerwca ubiegłego roku, 2 lata temu i 3 lata temu, Grupa ludzi na bosaka tańcuje sobie przy pięknych rytmach muzyki psychedelic trance. No, coś niesamowitego. Mocno, mocno imprezka, bardzo mocno. Może ktoś tutaj z bushcraftowców nie będzie pochwalać hałasu w lesie. Niemniej jest to las prywatny, z tego co wiem. Pozdrawiamy pana Janusza. Jako uczestnik tego festiwalu już trzeci rok w tym roku będę tutaj przybywał. Pozdrawiam i bardzo dziękuję w imieniu właśnie uczestników festiwalu, właścicielowi tego terenu, który udostępnia przepiękny las, i organizatorzy tego festu dokładają od siebie ogromne ździebełko dekoracji, których być może część jeszcze dzisiaj tutaj zobaczymy. Zapraszam Was, chodźcie zobaczyć, jak wygląda tutaj od wewnątrz to wszystko. Patrzcie na to. Wychodek miłości tak zwany. Coś niesamowitego. Mamy dzisiaj nawet toaletę. Mam nadzieję, że tu nikt nie będzie zły, że sobie mały nocleg tu urządzimy w tym prześlicznym miejscu. A to, co widzicie, z tego co pamiętam, to był namiot Save the Rave. Tu jeśli komu cokolwiek by się stało, tak zwana emergency grupa ratowała ludzi, którzy potrzebowali być może medycznej pomocy. Tam, w tą głębię lasu, od groma dekoracji, których pewnie już teraz nie uświadczymy. Ale idziemy dalej, idziemy na kolejny scenę. Tak jak wam mówiłem, tam jest Forest Stage, stamtąd właśnie wyszliśmy. Bus stand, zaraz tam pójdziemy. Tree House, domek na drzewie, tutaj nieopodal. Do toilets i do kampingów strzałki tam. Tam do bus standu zaraz pójdziemy, a tymczasem idziemy na strefę, nazwijmy to spożywczo-gastronomiczną, bardziej gastronomiczną, gdzie człowiek mógł się posilić ciepłą strawą wegetariańską, napoić dobrym kraftowym piwem. Pozdrawiam panią, która tutaj zawsze raczyła mnie uśmiechem, dobrym piwem i śmiesznym tekstem. A tu jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy rejwowcy chcą źle dla lasów, to macie tutaj odpowiedź. Otóż nie chcą. Chcą bardzo dobrze, dbają o te lasy i potrafią w nich się bardzo ładnie bawić. Tu gdzie jesteśmy, patrzcie, co jest nad nami. Zaraz wam pokażemy. Taka konstrukcja, to jest główne wejście na LAS Festival, który jeszcze 2 lata temu był reklamowany przez organizatorów jako LAS Camp Festival. Stąd też trafiłem, jako miłośnik bushcraftowych klimatów, stąd też trafiłem na to wydarzenie. I okazało się ono oczywiście leśnym wydarzeniem, Ale w klimacie rave'owym. Dla tych wszystkich ludzi, którzy wybierają się tutaj co roku, a być może tylko w tym roku się wybiorą, popatrzcie na tę konstrukcję. Patrzcie, ile tu jest włożonej pracy, ile tu organizacyjnej ręki trzeba docisnąć, żeby dopiąć tak ogromny fest na 4 sceny, jak w ubiegłym roku miało to miejsce, a 5, jak będzie miało to miejsce w tym roku. Coś niesamowitego. Chylę czoła przed tymi ludźmi i te piękne świerki. Wjeżdżamy, jest rozpiska, kto o której gra. Alfa Stepa o północy. Jeśli ktoś lubi dubowe brzmienia. Dubowy day, basowy dzień. Tak to wyglądało w tym roku. I to w zasadzie jest tylko taki anons. Tam jest oczywiście kolejna słoneczna, serduszkowa sławojka. A bus stand był tutaj. Ogromny namiot, z palet utworzony podest przy scenie. A tą drogą daleko, daleko 2 lata temu była polanka z warsztatami. Coś niesamowitego. Idziemy na main stage'a. Idąc na main stage trafiamy na Tree House, domek na drzewie. Tutaj była scenka z taką muzą, ni to house'ik, ni to jakiś taki minimal techno. Rzadko tu bywałem, ale nie możecie odmówić tego, że zrobione jest to naprawdę z pomysłem. Main stage, główna scena, najwięksi wykonawcy, najbardziej fajne chillouty i w tym roku ponoć tu mają być ambienty. Gdzieś poleciała w głębie lasu. Tam był main stage. Save the rave, czy rave'owcy zostaną uratowani tym razem? Zastanawiamy się, czy tu się nie kimnąć dzisiaj na glebie. Tarpem tą ścianę byśmy jeszcze dosłonili i tu zdecydowanie byłoby najcieplej. Śnieg zaczyna padać coraz mocniej i mocniej, a za godzinę dwie ma ostro sypnąć i go sporo dosypać, więc wybieramy miejsce noclegowe. Albo tutaj, tu będzie chyba nam zdecydowanie najcieplej na glebie, albo już Wam pokazuję gdzie. W międzyczasie przechodząc przez miejsce ogniskowe, troszeczkę odkopaliśmy te kamyczki. Pozwolimy sobie tutaj dzisiaj mały posiłek przygotować, zjeść coś na ciepło, zagotować herbatkę, wypić jakieś skromne piwo. Albo drugie miejsce noclegowe do wyboru za bałwanem. Tak, żeby bałwan strzegł gdzieś tam tutaj nas przed złymi siłami lasu. Ale tutaj nie ma złych sił, to jest tylko magiczny, zaczarowany, tajemniczy i prześliczny las. Ten jegomość jest tutaj bodyguardem. Trochę mistyczny, trzeba powiedzieć, psytrance'owy. Guziczki.
Nawet ma takie papunie dwa. No. W detalach, w detalach tutaj tkwi sukces. Albo tutaj myśleliśmy sobie. Nawet nie pamiętam, czy w trakcie LAS Festivalu tutaj nie wisiał sobie jakiś hamaczek. Kilka detali technicznych odnośnie dzisiejszego nocowania. Ja hamak z podpinką, na to tarp, który zaraz szybko musi wlecieć, bo śnieg wzbiera i w ciągu najbliższych 2-3 godzin ma go spaść naprawdę sporo. Natomiast tam z tyłu ten biały namiot, to jest namiot Szymona, który po raz pierwszy sprawdzał go, ciężko powiedzieć testował, sprawdzał go po prostu, pierwszy raz go rozłożył na filmiku, który gdzieś tutaj będzie podlinkowany. Akurat w filmiku owym była mowa o Lesi, nowym LabTrekking memberze, który dołączył do tutaj naszej załogi. Dzisiaj niestety bez psów. Kwestia techniczna, no właśnie, tak jak mówiłem, techniczna kwestia noclegu jest taka. -11, odczuwalna temperatura około 6, 7, 8 i 9 rano jest przewidziana. Normalnie -4, ale w samym Paczynie na nizinach -11, także tutaj spodziewamy się jeszcze większego wygwizdowa. Mamy ze sobą termometr, zobaczymy, może uda nam się nakręcić, ale odczuwalna ma być -11. Jeśli tak faktycznie będzie, prawdopodobnie będzie to mój rekord, chociaż nie wiem, jaka była odczuwalna w ostatnich Izerach, też z Szymonem. To raz. A druga kwestia techniczna to serce, wielkie serce. Prawdopodobnie będziecie oglądać wielkie serce, mały człowiek z wielkim sercem. <laughs> Prawdopodobnie będziecie oglądać ten odcinek w dniu, kiedy, albo w okolicach dnia, kiedy Wielka Orkiestra będzie uderzać po raz kolejny z wielkim finałem swojej orkiestry świątecznej pomocy, wielkiej oczywiście. I wówczas właśnie będzie to nagłośniane dosyć w mediach. A co dzisiaj się udało mi zauważyć w Lidlu, kupując piwko na testy, Milk Stouta, Powrót Króla z Jana Olbrachta, z browaru, że wrzucać można wrzucać do puszki grosiki, złotóweczki, monetki i pieniążki na Wielką Orkiestrę, co jest bardzo zacne i pani z kasy obsługowej daje serducho. Fajnie, fajnie. Także dzisiaj śmigam w tym, chociaż jeszcze tydzień do Wielkiej Orkiestry, ale wy jak będziecie to oglądać, to już pewnie będzie orkiestrowo. My się rozmontowywujemy. Patrzcie, rzut oka na scenerię, co tutaj jest dookoła. Tak jak wcześniej mówiliśmy, naszego bezpieczeństwa strzeże Mr. Bałwan. Tutaj nagłośnieniownia. Miksy, nie miksy. Prawdziwe miksy to robią tutaj. Ciekawe, co dzisiaj za DJ nam seta zapoda. A tam z tyłu jest ten szałasik Save the Rave, o którym myśleliśmy, że będziemy tam sobie spać, bo tam jest zdecydowanie najcieplej. Ale nic, chcemy stestować się w warunkach trochę zimniejszych, co może nie jest do końca rozsądne.
Troszkę. Zobaczymy, czy nie będzie tak w Izerach. Było liczone też na około minus 10.
No, no. Matko Chryste, na co ja się tu pisał? Przynajmniej docenią mnie w pracy. Prawda, Janusz?
Mega. Spójrzcie, jaka śnieżyca. Tam, gdzie nie ma drzew tak wielu. O, słabiutko tu widać. Zróbmy zbliżonko. Tak tam daje śniegiem, tak daje. A tutaj sypie o wiele bardziej subtelnie, chociaż tarp już swoje przyjął, a dopiero go skończyłem rozkładać. Cały sprzęt już w środku. Jest bałwan. Ekwipunek. Termos, ciepła herbata, woda. Tam dalej standardowy ekwipunek mój, bezmięsny, mięsny, vegan butcher, czyli boczek, król polskich stołów i uczt. Dwa poddupniki, danie babci Zosi, również wegańskie. Tam plecaczek, otulina w otulinie, śpiwór, dwa śpiwory, z czego jeden zimowy. Z tymi dwoma śpiworami to chyba trochę przesadziłem, ale wolę mieć więcej niż mniej. A że akurat nie mieliśmy dzisiaj zbyt dużego trekkingu, to łatwo było to dotargać tutaj. No i podusiunia. Patrzcie na zooma na tego gościa. Psychodeliczny koluniu. Psychedelic. Ale z tych świerków trochę dredziki takie ma. A machnę sobie z nim profilówkę. Ciekawe, jak to wyjdzie. Taki nieuczesany. Siemka. Drzewka te robią taką magię. O, tutaj teraz to światło bardziej oddaje, jak nam pruszy aktualnie. Pruszy może to jest złe słowo. Dawaj tutaj, bo za mało ciebie zawsze jest na tych filmach.
Idę.
Zapraszam, żeby oświetlenie było widać, chyba widać. Tak, żeby się nie wychłodzić, oczywiście herbata jeszcze nie napoczęta, za to napoczniemy rubrykę, którą uwielbiacie.
Widać, widać.
Beer Review Time! Dawaj tego kubasa, polejemy tobie też. Właśnie Szymon się przyznał, że lubi kawę, lubi kawę z mlekiem, a kawa z mlekiem w Milk Stoucie od browaru Jan Olbracht, rzemieślniczego. Piwo nazywa się Sekrety Króla.
Nie takim karmelkiem troszkę? Taka czekolada właśnie, no.
Czekolada trochę, lekka wanilia, wiórki kokosowe. I to wszystko tu jest. Skład. Woda, słody jęczmienne, słód owsiany, laktoza, wiórki kokosowe, płatki jęczmienne, granulaty chmielowe, kawa, wanilia, drożdże piwowarskie. Szkoda, że nie podali jakie, ale bogaty smak.
Ładnie się pieni.
Ładnie się pieni. <laughs> Można to w sumie... No nie pokażemy tego za bardzo w kubku.
Nie pierwszy mój raz z tym piwem. Jest ciut za zimne, no bo też zimna temperatura. Ale
Delikatne bardzo. Taką rzeczywiście czekoladka z kawą taką.
bardzo subtelne, tak.
No, dobra.
Laktoza tutaj dużo słodyczy daje. I co najlepsze, piwko dostępne w Lidlu. Piwo Sekrety Króla, 6,49. To jak na kraft cena jest zaskakująco niska, ale też w przemysłówce w Lidlu dostępne. Jak Wam się podoba nasze oświetlenie? Żenujące, wiem. <laughs> Tylko takie miałem bezprzewodowe. I nie chciało się dupy ruszyć do Castoramy, zobaczyć, czy jest coś na baterię. Ty masz coś w domu?
W domu mam.
Mówiłeś, że masz. No to następnym razem robimy święta w lesie.
Dobrze.
<laughs> Zdrówko. Po nocy przespanej witamy. Takie coś nas wita dzisiaj. Tara! Dobra, czas na pierwsze impresje. Idziemy Szymona wypytać o... Jak tam chata dała radę?
Chata ogólnie dała bardzo fajnie radę. Wilgoci trochę wiadomo się zebrało, ale głównie tylko po stronie, po której ja spałem. Więc jednak wersja tego namiotu, o czym mówiliśmy na którymś tam filmie z wiecznikami, to już ma sens.
No nic, pakujemy się szybciutko, bo jak się nic nie robi, to zimno. My już tutaj ładnie posprzątaliśmy, spakowaliśmy się. Staramy się nie pozostawiać po sobie żadnych śladów poza tymi odciśniętego buta na śniegu.
Na śniegu.
Mamy nadzieję, że to szybko zostanie przysypane i nie będzie tutaj po naszej wizycie żadnych śladów. Mamy nadzieję też, że organizatorzy i właściciel tego lasu nie mają za złe, organizatorzy festu nie mają za złe, że tutaj sobie spokojnie takie małe reminiscencje zrobiłem, przynajmniej w moim przypadku wspomnienie, wspominki tegoż pięknego festiwalu zimową porą. Nie mogąc się doczekać letniej edycji, bo tylko letnia istnieje i jest i będzie. Więc dziękujemy za wspólną przygodę. Szymon, Paweł, dzięki, że oglądaliście ten odcinek i pamiętajcie, leaveNoTrace.
Do zobaczenia.
Co powstało? O, są parzyste. Nie! Nie! Pa, jakie to jest wejście, uuu. Magia. Ale bajkowa sceneria dzisiaj, naprawdę ładnie wyglądasz w tym kadrze.
Bardzo mnie to cieszy.
<laughs> W tym tęczu. W sumie można by, chodź zobacz w ekran na zbliżeniu, zostawić 3 godziny takiego czegoś. Nie? Zrobić filmik 3 godziny chilloutującego widoku.
Relaksacyjny, tak, z muzyczką relaksacyjną.
A teraz przed Państwem dwóch wschodzących DJ-ów. Dwóch lokalnej sławy DJ-ów, którzy nigdy niczego nie nagrali, ale bardzo chętnie naduszają przycisk play. Lecimy! Uuu, haba, jesteście zajebiści! Uuu.